Dzień dobry. O właśnie. Basen. Psa nakarmiłem. <laughs> A Krzysiek powiedział, żeby go nie wypuszczać, bo porwie basen. <laughs> Ja bym go chętnie do tego basenu, on by siedział cały dzień w tym basenie. Ja do tego basenu nawet nie wejdę. To wszystko, ja nie wiem. A to, co pokazuję, to już tam dawno powinno porąbane być. Tak samo jak tutaj. Pochować pod dach. Na <laughs> zima. O, piesek się patrzy. Szkoda psa. Nakarmiłem mu, szkoda. Się patrzy. Szkoda. No właśnie mam urodziny. A łóżkami pomachał. Bo lubi mnie. No i chciałem wam powiedzieć, co tu robić. Robić? Ogółem on non stop. A Meksykanom mu kupił tam parę rzeczy, całe te. To nie kupuje. Ja mu urodziny zrobiłem. I jednemu, i drugiemu, i święta, i nie święta, całe te. I tak oni podziękowali. W dupie mają, jak to się mówi. Zdrajcy. Już. Dziękuję.